Witam was w kolejnym odcinku z naszej serii Subnautica Below Zero. Dzisiaj zaczynamy drugi odcinek z naszej morskiej przygody, może bardziej oceanicznej, więc od razu wskakujemy do wody bez zbędnego przedłużania i lecimy. W ostatnim odcinku udało nam się zdobyć podstawowe rzeczy do przetrwania, takie jak skaner, nóż, latarkę, Seaglide'a. Tak jak z obietnicą, polecimy sobie dzisiaj w odcinku do schowka z zapasami ratunkowymi, więc odłożę sobie tylko kilka rzeczy i możemy od razu wyruszać, żeby odkryć nowe tajemnice, jakie skrywa przed nami ta gra. Widziałem, że odcinek bardzo dobrze się przyjął, poprzedni, więc od razu wlatuje nowy. Mm. Odnośnie tych dzienników, przeczytałem sobie o Sam i okazało się, że Sam była pracowniczką właśnie tutaj na mm, Xenoworksie, czyli takich prawdopodobnie organizacji, która tutaj badała właśnie ten ląd i w niewyjaśniony sposób zginęła. Właśnie. A Robin, która wróciła wcześniej do domu, przetrwała w takim sensie. Czyli wnioskując z całej tych wszystkich zapisków i wiadomości głosowych, które wam w poprzednim odcinku pokazywałem, to mm, chwilkę. To właśnie Sam y, zginęła w, w, przy jakby wypadku jakimś, który nie jest jakoś bardzo dokładnie opisany, tylko jest po prostu przez Alterę i Xenoworks opisany jako w wypadku. Więc my musimy odkryć, co się, co się stało z naszą siostrą. A my jesteśmy jako główna bohaterka Robin. Dobra, więc już pod, podpływamy tutaj jakiś P D A. O, zaraz sobie przesłuchamy. To jest fragment wykrywacza minerałów. O, to sobie zrobiliśmy, zrobiliśmy sobie na ostatnim odcinku. To jest apteczka. Cyk, jeszcze jedna skrzynka. Flara. O, woda. Jeszcze coś? O, tu jest jakaś dziura, bym podpłynął do tej dziury za chwilkę. O, i tam widzę jeszcze jedną skrzynkę. Tylko wy-, wynurzmy się szybko. Możemy zaraz podpływać tam. Wow, a jaki skok, co jest? W ogóle. Dobra, płyniemy od razu.
Zdobywać nowe rzeczy. Kwarc przy okazji się przyda. O, Argentyną! Tego jeszcze nie mieli. Jakaś nowa skałka. Co, tytan? O, srebro, srebro mamy. To dobrze bardzo. Dobra, kwarc. Dobra, skrzynka. Woda. O, kostka odżywcza. Tu jest chyba galeny. Tak. O, tytan znowu. Ale mam szczęście do tych surowców. Dobra, spróbujemy tam sobie wpłynąć na chwilę. Weźmiemy tylko powietrze i nam wpływamy od razu. Cyk. Jedziemy. Mapa, jak to wygląda. No tak. Chwila, tylko się wyprostuję. Taka jaskinia, bym powiedział. O, co tu jest? Korzeń wodorostu. Okej, ciekawe. Czy coś nowego tutaj znajdziemy? O, tu coś widzę. O, co to jest? Uzupełnij tlen. O, to możemy dłużej tu posiedzieć. Gniazdo małpy morskiej. Fragment przenośnej konsoli pojazdów. O, to mi się przyda. Będziemy mogli zrobić jakieś pojazdy. Dobra, rozbijmy sobie to. O, srebro. Co tu jest dalej? Miedź. Ojej, ta małpa tutaj biega. Niedobrze, niedobrze. O, nowa skałka. Kalawarytu. Nie małpa? Nie, nie, nie. Nie, nie ma bata, że mnie okradniesz. Nie tym razem, nie tym razem. Bo już w poprzednim odcinku żeśmy byli ofiarami tych złodziei. Co to jest? O, krostka korzenna. Weźmy sobie jakieś dwie może. O, tam dalej chyba nie wpływam, bo się boję, że utopię się. A tego byśmy raczej nie chcieli. To sobie zeskanuję. Roślina tlenowa. O, to już żeśmy akurat zobaczyli, że daje nam to tlen. Chwila, tu szybko kwarc, argentyn, coś jeszcze, wapień. Dobra, możemy chyba wypływać stąd. Jeszcze tu na, na pewno jeszcze tu wrócimy, bo tu widzę, że jest ciekawa lokacja. Ale na razie możemy się stąd ewakuować. Już nie mam miejsca? Nie mam, mam jeszcze miejsca w ekwipunku. No już trochę mniej. Ale dobra. Dobra, czy, czy, czy coś jeszcze tu jest na dnie? Jakiś kwarc to do szkła bardziej. Tytan. Tytanu mamy sporo już, więc... Więc teraz jeszcze te ga- galeny bym może pozbierał. Ołów, o, ołów się przyda. Na drugi ołów, ale szczęście. Dobra, miedź. Dobra, płyniemy sobie do bazy.
Zrobić jakiś kolejny upgrade naszego sprzętu, jak możemy. A jak nie, to polecimy coś jeszcze poeksplorować sobie. Jakieś dalej zakątki świata. Bo teraz jesteśmy przy lodowcu. Tutaj, tak widzę. Tam jest tam, gdzieśmy zaczynali grę. Tu jest ciekawa formacja skalna. I to chyba tyle, co na razie żeśmy spotkali. Ciekawego. Dobra, o, tu jest nasza baza, przepłynąłem. Dobra, wchodzimy do bazy. Odłożymy s- Oj, nie mam miejsca już. Czy jest tu jakaś szafka podręczna? Narzędzia, nie, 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 sprzęt. O, urządzenia nawodne. O, ta przenośna konsola pojazdów. O, jest szafka, dobra. To tworzymy sobie szafkę. Dobra, i ją wypuścimy sobie. Teraz na yy, piątkę. I wypuszczamy. I dobra, i otw- o, ale miejsca teraz mamy dużo. I dobra, i teraz odłożymy sobie naj, najcenniejsze rzeczy. Cyk. Schowamy sobie jeszcze te ostatnie rzeczy tutaj, które nam się zmieszczą, oczywiście. Ten olej. Wypiję sobie wodę. Cyk. Tytan jeszcze schowam. Jeszcze sobie zrobię jedn-, jedną szafkę sobie zrobimy jeszcze. Żeby było. Dobra, elegancko, cyk. Piątka, wypuszczamy. Dobra, apteczkę jedną schowam i flarę. I z takim ekwipunkiem możemy chyba... Dobra, jeszcze tylko zjem sobie szybko. Cyk. Jakieś... O, nowa rybka, nowa rybka.
New creature discovered.
Nice. Dobra, przetworzę ją sobie tylko na gotowane. Neonówka. Ulala. Jeszcze łypacz. Dobra, zjem sobie. Hop. I dobra, i możemy polecieć gdzieś. Chwila, w którą stronę tak by teraz... Byliśmy tam, to może teraz tam też byliśmy po te wodorosty. To może teraz w tą stronę byśmy polecieli coś poodkrywać. Chwila sobie przy-, przyrząd, przyrząd wynurzeniowy sobie tylko wezmę i możemy lecieć w explore nowych terenów. Ciekawe są te bardzo mosty.
Bo ich jest bardzo dużo. I mają takie kształty zastanawiające. Dosyć. Jak powstały. Oj, tu jest Seaglide, tu już mamy Seaglide'a. Dobra, tytan. O, nowa ryba. Co to jest? Płaszczka. Ale pog. Dobra.
Warning, passing one hundred meters.
Zjeżdżamy. Oj, oj.
Oxygen efficiency decreased.
sto metrów przekroczyłem. To trochę głęboko. Oj, co to?
That sounds like a distress call.
Transmission of unknown origin. Source of transmission depth calculated at approximately two hundred meters.
O, jakiś sygnał alarmowy, awaryjny mamy. Dostarczony. Taki bardzo nietypowy.
Warning, thirty seconds of oxygen remaining.
Oj, oj. Dobra, wypływamy na... Wypływamy. Szybciutko. Czyli to będzie gdzieś tutaj. Trzeba coś zn- Jaki wyskok. Trzeba coś znaleźć. Co to jest? Rekin twardogłowy. To rekin, to chyba niebezpieczne, nie powinien tak chyba tego blisko być. Ale dobra, nic się nie dzieje. Dużo tego tu pływa. Ej, dostałem! To chyba niebezpieczne jednak. To lepiej nie. Ale tu mnie bardzo interesuje, właśnie pominąłem to. Fragment Seatrucka. Jakiś pojazd chyba będziemy mieć. O nie, ty, bo ja dednę. Nie, nie, nie. Mnie to atakuje. Tak nie może być. Jeszcze, jeszcze, jeszcze jeden Seatruck potrzebujemy, jeszcze jednego Seatrucka. Mam, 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 mam. Będziemy mieć pojazd. Ale super. Dobra. Jak fajowo. Mamy już pojazd w drugim odcinku. Jakaś baza jeszcze. Jezu, ale udany explore. Dobra, wynurzymy się. I zaraz tu podpłyniemy znowu.
Warning, thirty seconds of oxygen remaining.
Jest... Jezu, ile schematów. To dzisiaj będzie chyba tytuł odcinka
New technology acquired.
Explore i nowy pojazd bym dał. Na dzisiaj, dzisiejszy tytuł odcinka. O Jezu, ile rzeczy. Moduł głębokościowy, co to jest? Co tu się dzieje? Włókna syntetyczne.
Warning, passing one hundred meters.
Dobra, szybko tutaj.
Oxygen efficiency decreased.
Co tu jest? Kaseta. I z czym? O, butla wysoko, wysokopojemnościowa.
New blueprint synthesized.
To się nam chyba przyda. Tu co to jest? Fragment konstruktora baz. Ta woda, woda.
Warning, thirty seconds of oxygen remaining.
Okno.
Dobra. Szybko, szybko na powierzchnię, szybko, szybko na powierzchnię. I dobra. Więc ja bym teraz wrócił do bazy, bośmy tyle rzeczy naodkrywali, że czasy to usystemat-, usysty... no nieważne. Poukład-, poukładać w głowie. Ładowarka baterii, Jezu, ile rzeczy. Co jest? Ja się nie spodziewałem, że dzisiaj tyle rzeczy zrobimy. Dobra, wracamy do bazy i musimy odkryć nowe rzeczy. Co tu się stało? Myśmy zdobyli trochę, no dwa tytany, to nie za dużo surowców. Ale dobra. To się nic nie dzieje. Dobra, jesteśmy już w naszej pięknej bazie, naszej kapsule ratunkowej. O, sygnał.
Picked up what sounds like a distress call. Who or what is out here calling for help? Didn't sound human. Maybe it's from a remnant of architect technology. In her message, Sam's colleague did say there was something important here. Even if it's just a mimic from one of the more intelligent aquatic specimens, that could be a major find. Or if it's from Alterra, it could have bearing on what happened to Sam. I should definitely check it out.
I z tej wiadomości wynika, że ten sygnał będzie chyba bardzo istotny. I trzeba będzie go zbadać. To możemy go poszukać w następnym odcinku.
Remnant of architect technology.
Myślę, że to będzie bardzo przyjemne. Jak dzisiaj jeszcze rozbudujemy coś, porobimy, to w następnym odcinku możemy go poszukać. Dobra, co tu jest nowego? Sztabka tytanu, plastali, lit. Ojojoj, to coś nowego. E, szkło emaliowane, włókna syntetyczne, rubin i ścinka spiralencji. A ogniwo. Butla wysokopojemnościowa, to się nam przyda. Standardowa butla, może, może sobie to zapiszę. Szkło razy dwa, tytan i ruda srebra. Chyba mamy wszystko. Yy, ruda srebra, tytan razy cztery i szkło razy dwa to chyba się robiło dwa razy kwarc to szkło. Tak? Tak, pięknie. Jak super. Mamy szkło. Jeszcze tylko butlę zdjąć chyba trzeba. Tak? I kraftujemy nową rzecz. Jo, ale super. Ile teraz tlenu będzie? sto trzydzieści pięć, no to te teraz można w Explore lecieć. Już. Teraz wodę sobie wypiję. Co nowego? A tu są te materiały zaawansowane. Wyżywienie, narzędzia. Konstruktor baz. Zestaw elektryczny, chip komputerowy, bateria. I ulepszenia Sea-Traka jakieś. Ulala, to jakieś drogie będzie. Przenośna konsola pojazdów. To by się musieli ogarnąć, ale może najpierw konstruktor baz.
Weźmy, tylko sobie odczepię to może. Odepnij i teraz konstruktor baz, o. Dobra, bateria to jest chyba tak, miedź, wicieniec, ale chyba mam tylko jednego. Nie wiem, czy nie mam dwóch. Yy, nie, nie, co ja zrobiłem? Nie, tu nic nie mam. A tu? Też nie mam wicieńców, no nie. Dobra, to szybko po wicieńce musimy polecieć. Na pewno tam były w tych głębinach. Jak to wygląda? Dobra, światło sobie zapalimy. O, tu są wicieńce, to od razu pozbieram więcej. Cyk. Raz. Dwa. Tu są te wodorosty. No i dobra, ma-, mam już te wicieńce potrzebne. I trzeba zrobić ten zestaw elektryczny. Nie, baterię, baterię, nie zestaw elektryczny. Tak. A, ruda miedzi tylko do baterii jest, a nie, a nie przewód miedziany. To dobra, to nawet lepiej. Bateria i zestaw elektryczny, dwie rudy srebra. Czy ja tyle mam? Zero rudy srebra. Tutaj. O, mam dwie, ale perfekcyjnie. Wow. Dobra. Cyk, ruda srebra. Dobra, chip komputerowy, złoto, przewód miedziany i próbka korala stołowego. Próbka korala stołowego. I co to teraz jest? Ja się pytam. Próbka korala stołowego. Gdzie ja to mam znaleźć? Hmm, chwila, złoto. Dobra, odłóżmy sobie to, bo zło-, złoto na pewno mam. I teraz, gdzie mamy znaleźć tą próbkę? To jest pomarańczowe. A gdzie było pomarańczowe? Tak, tak na logikę. Gdzie może, gdzie, gdzie to może być? To jest takie jakieś takie... Może na tym biomie wodoroślanym. Trzeba poszukać, no. Bo ja nie mam pojęcia, gdzie to może być. Tu gdzieś może być. Może. Może do, do tej jaskini tam polecimy. Może tam to będzie. Tu jest jakieś wejście.
O, co tu jest? A, tylko skuter Seaglide. Wow, co to jest? Zgniotka. Z czego to wyleciało? Z tego? O, siarka, siarka. To się chyba przyda bardzo. Chwila, roślina siarkowa, dobra. Chwila, bo ma mało zdrowia mam. To apteczkę sobie wezmę. Dobra. Czy coś tu jest jeszcze ciekawego? Chyba nic więcej. Dobra. To możemy lecieć tam, gdzie było to schow do schowka. Może tam to znajdziemy, co potrzebujemy. Oby, oby. Bo jak nie, to trochę słabo. O, jakieś nowe stworzenie. Co to jest? Solanka. Ty, co jest? Ej, halo. Nie mogę. Dobra, nie, nie podpływam do tego. To mnie zamroziło. Tu za... Ej, dobra, wypłyniemy sobie tylko, żeby na nabrać powietrza. I od razu wpływamy. Wow. Dobra. Tu, gdzie nas jeszcze nie było. Myśmy tu płynęli wtedy. Na kwarc. I żeśmy... Jak tam myśmy... Myśmy chyba wtedy nie, nie polecieli tam bardziej w dół, tylko na prawo. Tak mi się przypomina teraz. Tu, o właśnie, tu nie popłynęliśmy w dół. O, skałka. Tytan. Tylko. O, i tam widziałem, tam widziałem skałkę.
Warning, passing one hundred meters.
Lepszą.
Oxygen efficiency decreased.
Tytan, jak zawsze. Superancko. Dobra, może mi się przyda ta mapa teraz na tym. Jo, ale system jaskiń, dobra. Tam jest gdzieś w dół. Więc musimy chyba płynąć w tą stronę. Coś tu jest.
This alien technology exhibits a data signature that strongly correlates with the previously recorded distress call.
Zery.
Interesting. I bet I can use this new data to identify where that call was coming from.
Oj. Chyba żeśmy znaleźli coś, coś nowego.
Signal location uploaded to P D A.
Lokalizacja sygnału. Nice. Ale dobrze. O, złoto! Chwila, tam i teraz w tutaj, w tą dziurę. Przy okazji materiały. Ważne. Myśmy się mieli skupić na, na, na tym koralu stołowym, ja tu eksploruję całą tą jaskinię. A tu jest coś nowego. Co tu jest? Palnik laserowy. Nie, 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 nie myśl sobie, małpo. Cyk. I teraz tu.
Jezu, ile się w tym odcinku, odcinku dzieje. Takie odcinki to ja lubię. Cyk. Teraz tu jest jakieś większe pomieszczenie. Chwila, żeby mi tlenu nie zabrakło. Yy, gdzie jest roślinka, roślinka, roślinka? Tu jest jedna, tam jest druga. Cyk, raz. Mm. Wow. Dobra, chwila, sobie wyłączę tylko mapę. Gdzie jest ta druga roślinka? Dobra, tu jest. O, tu jest źródło sygnału ratunkowego obcych. Mamy to ustawione, nie, nie musimy tego szukać. O, działko grawitacyjne, Jezu. Nie, w ogóle nie wiem, co się dzieje. Tu jest tyle rzeczy odkrywamy nowych. Dobra. Srebro, złoto. To tam się uda udamy, w następnym odcinku się udamy. O, działko grawitacyjne. Dobra. Cyk, ruda srebra. Cyk, tytan. Dobra. Jak się teraz, jak teraz stąd wypłynąć? Jesteśmy na dole, musimy płynąć tu i się wrócić musimy. Dobra, a na szczęście są roślinki tlenowe już, już uzupełnione. Się odnowiły. Bardzo przyjemnie. Teraz tu do góry. O Jezu, ta mapa jest ciężka do nawigacji. Coś, coś mogę zeskanować. To, promieniujący koralowiec sitowy. Może to, koralowiec? Chwila. Nie, to chyba nie to. Kurczę. Dobra, cyk. Tutaj, do góry. Jeszcze bardziej. Dobra, i teraz tu jeszcze skałka. Teraz full góra, full góra. Yy, teraz tu w prawo. Oj, coś mogę... O, co to? Obrotówka. Ale obroty wali. Dobra, cyk. Tutaj. O, czy ja to mogę wypłynąć do góry? Nie, nie mogę. Tu gdzieś mogę. Tu jest wyjście, o, dobra. Powietrze, powietrze. O, dobra, jesteśmy. Ale pięknie. Szybko wypływamy. Ale ja skaczę wysoko. Dobra, i wracamy do bazy. Wracamy szybciutko. Odłożymy sobie rzeczy, no i co? I skończyło się tak, żeśmy nie odnaleźli. Ale coś nowego mamy. Pułapka grawitacyjna. Ciekawe, co to robi. Dobra, wracamy szybko do bazy.
Dobra, to, wró- to wrócimy do bazy i myślę, że możemy zakończyć odcinek, bo już trwa no dwa- dwadzieścia pięć minut, to będzie taki fajny odcineczek do pooglądania. Dobra, cyk, wracamy. Zapiszemy sobie grę. Więc no, podsumowując to, co dzisiaj zrobiliśmy. Odkryliśmy masę schematów nowych. Konstruktor baz, działko grawitacyjne, konsola Seatruck, jakieś moduły w ogóle, co to jest? Tego jeszcze w ogóle nie widziałem, mus-, musimy to obczaić wszyscy razem. Masa nowych surowców. W następnym odcinku lecimy do źródła sygnału ratunkowego obcych. Obczaliśmy ten schowek. I trzeba właśnie znaleźć tę próbkę koralu stołowego, więc jak ktoś wie, to można napisać w komentarzach. Zawsze to będzie fa- fajnie, bo sprawdzicie serię i zawsze będzie jakaś interakcja pomiędzy nami. Więc no, dziękuję wam za oglądanie tego odcinka. Cześć!